W I G dwadzieścia, DAX, S and P pięćset wraz z czerwcową serią kontraktów według technik Fibonacciego. Witam dziewiątego czerwca. Na pewno ważnym wydarzeniem mijającego już pomału tygodnia była wtorkowa reakcja popytu w przedziale Fibonacciego dwa tysiące dwieście trzydzieści osiem do dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Jak pamiętamy, wypadały tutaj między innymi projekcje prowzrostowego układu A, B, C, D i te projekcje wraz z licznymi zniesieniami wewnętrznymi no, utworzyły, jak widać, wiarygodny obszar cenowy, z którego kupującym udało, udało się wykreować relatywnie, relatywnie silny ruch odreagowujący. Co istotne, wczoraj doszło do przełamania strefy dwa tysiące trzysta dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć eksponowanej przeze mnie lokalnej zapory podażowej. No i w tej chwili zbliżamy się do kolejnego obszaru oporu dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt siedemdziesiąt sześć, czyli strefy już wyznaczonej w oparciu o podstawowe zniesienie sześćdziesiąt, sześćdziesiąt osiem i pół całego ruchu spadkowego. Tutaj można spodziewać się wzrostu aktywności podaży, ale sygnałem stanowiącym pewne niebezpieczeństwo dla tego wariantu kontynuacji ruchu wzrostowego byłby powrót indeksu poniżej strefy dwadzieścia jeden dwadzieścia dziewięć, która ma prawo w tej chwili przeobrazić się w lokalne wsparcie. Nie byłby to decydujący już sygnał negacji całego odreagowania, no niemniej jednak taka niefrasobliwość w obronie tej strefy mogłaby spowodować wzrost aktywności podaży. Musimy jednak cały czas też pamiętać o stosunkowo bliskim usytuowaniu historycznie potwierdzonego już wsparcia trzydzieści osiem pięćdziesiąt, gdzie w dalszym ciągu można oczekiwać no, większej aktywności ze strony popytów. Jak widać na wykresie, bieżące wydarzenia rozgrywają się w niebieskim kanale wzrostowym. W tej chwili indeks oddala się od tej dolnej linii, tak więc no, technicznie nie wygląda to najgorzej, natomiast sygnałem zapowiadającym możliwość powrotu W I G dwadzieścia do bazowego średnioterminowego oporu dwa tysiące czterysta czterdzieści dwa sześćdziesiąt pięć byłoby w obecnej sytuacji pokonanie strefy siedemdziesiąt siedemdziesiąt sześć. Wówczas no, mówiąc w cudzysłowie, popyt otworzyłby sobie rzeczywiście drogę do wymienionego przed momentem węzła podażowego. Kontrakty i tutaj już dzisiaj bezpośredni test strefy pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć, która, jak widać, jest respektowana. Wczoraj kupującym udało się pokonać eksponowaną przeze mnie zaporę, lokalną zaporę FIBO dwa tysiące trzysta osiemnaście dwadzieścia cztery. Ta strefa przeobraziła się następnie w lokalne wsparcie techniczne. W tej chwili już nie ma jej na wykresie, jest inny obszar, zaraz o nim kilka słów opowiem. W każdym nawiązuję jeszcze do wczorajszych wydarzeń i w sumie dość jednak istotnego krótkoterminowego sygnału związanego z pokonaniem strefy osiemnaście dwadzieścia cztery, dlatego że ona była zbudowana na bazie no, takiego bardzo charakterystycznego kompletu zniesień trzydzieści osiem i dwa, sześćdziesiąt jeden i osiem. Widać, że po przełamaniu popyt no, nie zwątpił w swoje możliwości, wręcz przeciwnie, dzisiaj doszło do konfrontacji w kolejnym przedziale dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć, a to, jak już wiemy, strefa wyznaczona w oparciu o sześćdziesiąt jeden i osiem, zresztą to też jest pokazane na wykresie sześćdziesiąt jeden i osiem całego ruchu spadkowego. No oczywiście też kluczowym punktem odniesienia, analogicznie jak na WIG dwadzieścia, była obrona i uaktywnienie się byków w rejonie dwa tysiące dwieście trzydzieści siedem czterdzieści pięć. Tutaj również wypadały projekcje prowzrostowego układu A B C D, z tym, że na kontraktach nie doszło do bezpośredniej konfrontacji, a na WIG dwadzieścia analogiczny węzeł został przetestowany. Tak więc w tej chwili ważną kwestią, jeśli chodzi o skalę sześćdziesięciominutową i czerwcową serię, serię kontraktów, pozostaje to, by kupujący, jeśli rozwinąłby się ruch kontrujący, zdołali wybronić przedział dwa tysiące trzysta piętnaście dwadzieścia jeden. To jest taka granica właśnie dla potencjalnego ruchu, który w tej sytuacji mógłby być zinterpretowany jako korekta w tym układzie wzrostowym. Pewne niebezpieczeństwo pojawiłoby się, gdyby jednak popyt nie zdołał wybronić wsparcia dwa tysiące trzysta piętnaście dwadzieścia jeden, bowiem to wiązałoby się także z przełamaniem tej dolnej intradayowej linii kanału i powrotem kontraktów poniżej linii czerwonej. Te dwa elementy wzmacniają nam w tej chwili wsparcie FIBO dwa tysiące trzysta piętnaście dwadzieścia jeden. Więc to by był sygnał negatywny, w tym oczywiście ujęciu krótkoterminowym nie można wykluczyć, że konsekwencje wiązałyby się z testem następnej strefy dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy. Póki co jednak transakcje są zawierane w okolicy oporu pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć. Popyt kontroluje zatem sytuację na rynku. No i gdyby udało się postawić tą przysłowiową kropkę nad i i pokonać ten kolejny węzeł, byłaby wtedy otwarta droga do znanej nam już i historycznie potwierdzonej zapory podażowej dwa tysiące czterysta pięć do dwa tysiące czterysta piętnaście. I tutaj też ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o techniki Fibonacciego, bowiem w tym korytarzu, też starałem się to pokazać na załączonym wykresie, wypada zniesienie osiemdziesiąt osiem przecinek sześć całego ruchu spadkowego. To jest dodatkowy element, który wzmacnia nam dwa tysiące czterysta pięć piętnaście. Wiadomo, że zniesienie osiemdziesiąt osiem przecinek sześć zazwyczaj odznacza się wysoką wiarygodnością, no a jeśli dodatkowo grupuje się w połączeniu no, z innymi, w tym przypadku średnioterminowymi zniesieniami i projekcja, projekcjami, a w pobliżu przebiega także jeszcze ta zielona median line, chociaż to już skala lokalna, no w każdym bądź razie tworzy nam to zniesienie w połączeniu z wymienionymi elementami jeszcze silniejszy opór techniczny, a scenariuszem bazowym po przełamaniu pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć, jeśli rzeczywiście kontrakty utrzymałyby się ponad tym węzłem, byłby według mnie powtórny test właśnie dwa tysiące czterysta pięć dwa tysiące czterysta piętnaście. No i bardzo krótko indeks DAX, bo tutaj już od dłuższego czasu, od kilku tygodni tak naprawdę wydarzenia rozgrywają się w rejonie dwanaście siedemset trzydzieści, dwanaście osiemset osiemdziesiąt. To jest skala tygodniowa. Popyt zachowuje niezmiennie przewagę. Podaż ma ogromne problemy z wykreowaniem z tego rejonu ruchu kontrującego. Wydawało się, że w którymś momencie taka inicjatywa rozwinie się i indeks znajdzie się poniżej maksimum cenowego z dwa tysiące piętnastego roku, to jest poziom dwanaście trzysta dziewięćdziesiąt, no ale nawet nie doszło do bezpośredniej konfrontacji w tym rejonie. Powróciliśmy do korytarza siedemset trzydzieści osiemset osiemdziesiąt. Więc w tym kontekście nie, nie można na razie tutaj wskazywać na jakieś konkretne negatywne sygnały techniczne. Na pewno zagrożenie dla wariantu kontynuacji ruchu pozostaje niezdobyty, tak to można określić, obszar, średnioterminowy obszar oporu, no ale z drugiej strony podaż zachowuje się tu defensywnie, obrazem tego jest stabilne utrzymywanie się indeksu ponad wspomnianym maksimum cenowy, cenowym, a pierwszy negatywny sygnał z punktu widzenia technik Fibonacciego to dopiero przełamanie strefy dwanaście sto sześćdziesiąt, dwanaście dwieście trzydzieści. Wielokrotnie już eksponowałem ten fakt, że wypadają tutaj trzy pierwsze zniesienia Fibonacciego, czyli czternaście i sześć, osiemnaście i sześć, dwadzieścia trzy i sześć, co tworzy bardzo wiarygodny obszar cenowy. No i S and P też technicznie nie wygląda to najgorzej.
Udało się pokonać obszar dwa tysiące czterysta osiemnaście dwadzieścia trzy. Widzimy, że przeobraził się teraz w lokalne wsparcie techniczne, zasada zmiany biegunów. Czyli z tej perspektywy patrząc, nie możemy jeszcze stwierdzić, że pojawiają się jak, jakieś symptomy słabości indeksu. Powrót poniżej tej strefy to rzeczywiście, zresztą o tym wielokrotnie już, już wspominałem, możliwość nieco, możliwość uaktywnienia się po prostu podaży, nawet z uwzględnieniem testu strefy dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć. Na razie przewagę zachowuje popyt. W okolicy wypada kolejne zgrupowanie dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt trzy. No i jeśli ten obszar także zostałby zdobyty, udałoby się bykom pokonać ten właśnie rejon, no to już otwarta droga do średnioterminowego, długoterminowego nawet oporu dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące pięćset dziesięć. Jak być może Państwo pamiętacie, chociaż dawno już nie pokazywałem indeksu S and P w skali tygodniowej, ale to właśnie w tym rejonie wypadają między innymi projekcje takiej klasycznej eliotowskiej struktury cenowej, no, która ma ogromny zasięg, jeśli chodzi o horyzont czasowy. I tak się ciekawie składa, że występują w tym korytarzu liczne zależności matematyczne między podfalami tego impulsu, no, które, które daje się wyrazić przy pomocy współczynników Fibonacciego, bodajże aż sześć zniesień, przede wszystkim projekcji cenowych koncentruje się w korytarzu dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt sześć dwa tysiące pięćset dziesięć. To ta, ta, taka dygresja na wypadek, gdyby kupujący w dalszym ciągu wykazywali się dużą konsekwencją i zdołali pokonać węzeł dwa tysiące czterysta czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt trzy. Jeśli urzeczywistniłby się alternatywny przebieg wydarzeń w postaci powrotu poniżej osiemnaście dwadzieścia trzy, to rzeczywiście w takiej sytuacji moglibyśmy sądzić, że rynek słabnie i w najbliższym czasie dojdzie do, do, do konfrontacji właśnie w tej pierwszej zaporze popytowej Fibonacciego dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć osiemdziesiąt dziewięć. Dziękuję bardzo.